dwudziestego października dwa tysiące dwunastego roku odbyły się uroczyste obchody piętnastolecia firmy Eden. Eden Market to znany i ceniony sklep samoobsługowy oferujący klientom atrakcyjny i bogaty asortyment produktów spożywczych i chemicznych, przyjazną atmosferę zakupów stworzoną przez profesjonalnie wyszkolony personel, a także atrakcyjne promocje. W uroczystości obchodów piętnastolecia uczestniczyli pracownicy wraz z małżonkami oraz właściciele firmy. Był czas na podziękowania i podsumowania. Ponadto szefostwo trochę z przymrużeniem oka, karykaturalnie, przybliżyło postaci poszczególnych pracowników. Znaleziono również czas na odrobinę refleksji i marzeń o przyszłości, choć jak najbardziej realnych. Były dyplomy, kwiaty, a potem przy muzyce miksowanej przez D J Czaro i pysznym jedzeniu z grilla u Marka bawiono się aż do rana.